Witam was w odcinku szóstym. Zagrajmy w nasza akrobatyka mistrzowska. Mm, w tym odcinku pójdziemy sobie do wolnej kopalni. Zdobędziemy nową zbroję zapewne. Mm, no i jeszcze może uda nam się zdobyć pięć siły za darmo. O. Już mamy bestię do rozwalenia, możemy sprawdzić nasze umiejętności. Jak widać, są dość niezłe. Zapiszemy sobie mm, na tym. Idziemy dalej. Mm. Dobra, zawsze trzeba mieć mieczyk w pogotowiu. Okej, to szczury, tam wilka widziałem. Dobra, ja zabiłem. To teraz wezmę się za wilka. Zobaczymy, jak mi pójdzie. A więc chodź tu, bestio. Uuu! Nie tak źle. Szybko go rozwaliliśmy. To idziemy teraz sobie tu. Pyk, skok, skok, skok. Znów skok.
A, gość. Nie próbuj nam tutaj sprawiać żadnych kłopotów, bo oberwiesz.
Lepiej już sobie pójdę.
Mam nadzieję, że się rozumiemy.
Okej, nieprzyjemny jakiś facet. Um, my nie do niego. Na pewno. Mm. O, do tego o, idziemy. Sweeney.
Kim jesteś?
Jestem najlepszym inżynierem, jakiego ta przeklęta kolonia kiedykolwiek widziała, chłopcze. Pilnuję, żeby nasi chłopcy nie ściągnęli sobie na głowę sterty kamieni, kopiąc w niewłaściwym miejscu.
Chciałbym do was dołączyć jako kret.
Czyżby? Tylko nie oczekuj zbyt wiele po tej robocie. Trzy porcje ryżu na dzień. Resztę musisz sobie sam załatwić. Wiesz, dlaczego odwalamy całą tę brudną robotę? Żeby pewnego dnia móc wyjść na wolność z tego przeklętego więzienia. Cały nasz urobek jest składowany na wielkim kopcu. Raz w miesiącu każdy z nas dostaje pięćdziesiąt bryłek, żeby móc się porządnie upić. To najważniejsze rzeczy, które powinieneś wiedzieć. Masz chociaż jakieś doświadczenie w tej robocie?
Nie.
No jasne. Dlaczego to zawsze ja muszę was uświadamiać? Słuchaj uważnie. Weź te ciuchy i załóż je na siebie. Tutaj. Gdyby kawałek rudy spadł ci na bosą stopę, zostałbyś kaleką do końca życia. Oczywiście wtedy byłbyś dla nas znacznie mniej przydatny. Gdzieś w pobliżu powinien leżeć jakiś kilof. Oczywiście wiele z nim nie zdziałasz. Mówi się trudno.
Okej. Dobra. Piszemy. Hmm. Założymy na strój. Idziemy jeszcze do Baloro. Taki gość się nazywam. On jest tam na górze. Będzie chciał nas zrobić w konia, ale... Ale za to też dostaniemy doświadczenie. A więc mu przyniesiemy to żarcie. Misja się nazywa Broń Baloro. Dobra, gadaj gościu.
Hej ty, co się dzieje?
Cześć.
Kręcisz się tutaj, jakbyś czegoś szukał.
Czyżby? Hmm, może masz rację. A dlaczego?
Świetnie, zapytaj mnie, może mogę ci jakoś pomóc.
Co masz na myśli?
A czego potrzebujesz?
Na początek wystarczy dobry miecz, gruby pancerz i wstęp do kopalni.
Hi, to małe piwo. Mam tu coś takiego, że oczy ci wyjdą na wierzch. Mogę ci dać broń, którą pokonasz każdego wroga. W zamian wystarczy, że wyświadczysz mi drobną przysługę. To wszystko. Co ty na to?
Co miałbym dla ciebie zrobić?
To proste. Przynieś mi pięć jabłek, dwie butelki ryżówki, pięć butelek piwa, trzy bochenki chleba, dwa kawałki sera i dwie kiście winogron. Możesz mi wierzyć, nie pożałujesz. Jak już mówiłem, tą bronią pokonasz każdego wroga.
Dobrze, zobaczę, co się da zrobić.
To świetnie, tylko się pośpiesz. Tylko nie zapomnij. Pięć jabłek, dwie butelki ryżówki, pięć butelek piwa, trzy bochenki chleba, dwa kawałki sera i dwie kiście winogron. Jasne?
Jak słońce.
No. Okej, zapiszemy sobie znowu. Mm. A teraz sobie możemy, możemy śmiało wrócić do, do nowego obozu. Wejdziemy, dostaniemy pięć siły. Lewusa jeszcze może pokonamy. Zarobimy trochę bryłek. No, myślę, że z poziom dostaniemy na, na sto procent. Mm, dobra. Wskakujemy sobie. Jeszcze łuk będę musiał, ale to do kawalera jak zajdę, to go ubiję szybko i, i łuk będzie. No, po, do poziomu jeszcze brakuje pięćset doświadczenia, to akurat. Zapewne dołączę do starego obozu, ale w każdym obozie wykonam każdą misję, więc jak ktoś będzie miał jakiś problem z misją, to i tak mm, warto pooglądać tego let's playa, gdyż tutaj będę wykonywał, jak mówiłem na początku, wszystkie misje, czyli z każdego obozu, ale i tak do, zostanę pewnie cieniem, później magiem ognia, no i tak to właśnie będzie wyglądać. Spróbuję poziom, pobić mój najwyższy osiągnięty poziom, czyli czterdziesty ósmy. Rozwaliłem wtedy cały świat, no wszystko rozwaliłem. No, dobra. Mm, w takim wypadku wchodzimy.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
A dokąd to się wybieramy?
No, do środka?
Nie żartuj. Silas wpuszcza do siebie tylko krety i szkodniki.
Zawsze gadają.
Jestem kretem i chcę się napić.
Rzeczywiście wyglądasz mi na jednego z tych brudnych szczurów. Właź!
Okej, zapiszemy sobie. Dobra, a więc może najpierw spróbujemy wykonać misję z, ze zbieraczem, znaczy z, z, z Horacym, a więc
Co robisz?
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Przygotowuję ryżówkę, chłopcze. Proszę, weź sobie jedną butelkę.
Wiedziałem, że będą kłopoty.
Tylko nie mów Silasowi.
Jak idzie destylacja?
Przy tych facetach ledwie nadążam z zamówieniami. <laughs> Ci to potrafią wypić. I nawet mi to na rękę.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Przynajmniej psy ryżowego księcia zostawiają mnie w spokoju.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Co możesz mi powiedzieć o ryżowym księciu?
To zapchlony wieprz. Jego siepacze zmuszają słabszych do pracy na polach. Jedyna osoba, która mogłaby się mu przeciwstawić, to Horacy, ale on nie lubi przemocy.
Jeśli myślisz, że to nie mój problem.
Słyszałem, jak kiedyś powiedział, że ma ochotę pogruchotać księciu kości, ale tak naprawdę nigdy by tego nie zrobił.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To by było wbrew jego zasadom.
okej, to idziemy teraz do Horacego. Powiemy mu to i, i nauczy nas pięć siły za darmo, bez utraty naszych punktów. A więc ym, się wzmocnimy lekko. Na topielca tam będziemy też musieli iść. Zapiszemy. No i idziemy do Horacego. Zbieracze. Jest nasz Horacy.
Przemyślałem sobie to wszystko jeszcze raz.
No i? Wymyśliłeś coś lepszego?
Tak, chciałbym przeciwstawić się ryżowemu księciu i jego zbirom.
Mmm, wielu już próbowało przed tobą.
Mogę pokonać ryżowego księcia i jego bandytów, jeśli mi pomożesz.
Dobrze. Przysiągłem, że nigdy nie zaatakuję innego człowieka, ale nie powiedziałem, że nie pokażę komuś, jak to zrobić.
Zamieniam się w słuch.
Jeśli chcesz mocno uderzyć, musisz najpierw popracować nad odpowiednią techniką. To pierwsza zasada dobrego kowala. Naucz się uderzać całą ręką, od ramienia po nadgarstek. Im lepiej sobie z tym poradzisz, tym silniejszy będzie twój cios. Sam się wkrótce przekonasz.
Dzięki za pomoc.
Wykorzystaj tę wiedzę wyłącznie w słusznej sprawie.
Okej. pięć siły dodatkowo. Dodało nam powera prawdziwego. Chyba teraz rozwalimy nawet Jeżowego Księcia, bo gość po prostu yy, jakby będziemy się z Lewusem, to gość po prostu będzie nas próbował zaatakować. A więc na to nie możemy pozwolić. O, ma czterdzieści bryłek rudy. Wino, pierścień życia. Pierścień życia sobie wrzucimy oczywiście. Mm, jeszcze jakąś lepszą broń by się... Lepsza broń by się jakaś przydała. A to bym musiał napaść na jakiegoś szkodnika. Chyba tak zrobię nawet. Mm, krzykacza w ogóle będę musiał rozwalić. A więc chyba idę najpierw na jakiegoś szkodnika, ubiję go, a później idę na... Mm, ten jaką ma broń? Ten ma jakąś maczugę. Dobra, zapiszemy jak na razie. I spróbujemy z nim.
Zobacz. Słabe przedstawienie.
Dobra.
Facet potykał się o własne nogi.
Miał żądło krwiopijcy. Zobaczymy, czy jest lepsza. O, dwadzieścia sześć aż zadaje. No, no niewiele jest lepsze, ale... Ale już sobie założymy. No i teraz możemy iść sobie wziąć misję z krzykarzem.
Żeby zdążyć tego pożałować.
Do Gorna, więc idziemy.
Hej, nowa twarz!
Kim jesteś?
Nazywam się Gorn, jestem najemnikiem w służbie magów.
Czym się zajmują najemnicy?
Lee zawarł z magami umowę. Zatrudnia najlepszych wojowników z całej kolonii, czyli nas. Pilnujemy, żeby nikt nie przeszkadzał kretom w pracy i dbamy o bezpieczeństwo magów. Magowie natomiast przygotowują plan, który pozwoli się nam stąd wyrwać. Jako wynagrodzenie otrzymujemy trochę rudy.
Ludzie zawsze gadają.
Czy w obozie są jeszcze wolne miejsca? Czy będę musiał wykopać kogoś z jego chaty?
Chyba będziesz musiał. Jeśli naprawdę chcesz to zrobić, zacznij od krzykacza. Złapał dla siebie chatę przy samym wejściu do jaskini. Była pusta, ale tak naprawdę należała do nas.
Nas?
No nas, najemników. Najemnicy i szkodniki starają się nie włazić sobie w drogę. Ludzie Laresa nie mają wstępu do tej części obozu. W sumie to drobiazg, ale sukinsyn nie zapytał nawet o pozwolenie. Tym szkodnikom nie można pozwolić na zbyt wiele, bo zrobią się nie do wytrzymania.
Co mam zrobić, żeby zostać członkiem nowego obozu?
Musisz trochę popracować nad swoimi umiejętnościami bojowymi, zanim Lee zgodzi się cię przyjąć. Nieważne, w jakiej broni się specjalizujesz, byleś był w tym dobry. Oprócz tego powinieneś mieć chociaż ogólne pojęcie o życiu w kolonii, układach między obozami i takie tam. Jeśli nie interesują cię inne obozy, spróbuj na początek dołączyć do szkodników. Na zostanie najemnikiem jeszcze przyjdzie czas.
Dobra, to idziemy.
Do zobaczenia!
Idziemy wykopać krzykacza z jego chaty. Zapiszemy oczywiście przed tym, bo będzie ciężko pewnie. No i...
Co słychać?
Spadaj!
No i jak widać, musimy go wykopać siłą. O, szybko mi z nim pójdzie. Nawet nie straciłem H P. Łuk miał jakiś, ale pewnie go nie będziemy mogli założyć. A jaki on miał łuk? Mamy łuk, który zadaje dwadzieścia cztery i długi łuk. Dobra, krzykacza wykopaliśmy.
Nie pożyjesz dość długo, żeby zdążyć tego pożałować.
No.
Ciągle szukasz guza?
Zejdź mi z oczu.
Porozmawiamy innym razem.
Okej. To idziemy do kolejna w takim wypadku.
Krzykacz przeniósł się już do innej chaty.
Świetnie. Przed chwilą Torlof powiedział, że zamierza pokazać temu chłoptasiowi, gdzie jest jego miejsce.
Tutaj jakiś najemnik się zbugował w ławce.
Do zobaczenia.
<laughs> Dobra. Mm. A my tymczasem idziemy... Idziemy zabić Bala Isidro, okradniemy go z tego. No i ziele będziemy mieli podwójnie. W jaki sposób? O, z Mordragiem będziemy musieli powalczyć. Dobra, to z nim najpierw powalczymy, musimy wygrać.
Okej. Nabiliśmy poziom i zdobyliśmy
Lepiej się do tego nie mieszać.
pozy-, no i zdobyliśmy właśnie, e, o, to jest
Jeśli myślisz, że...
kolejny punkt doświadczenia, no ale dobra. To jest ten, ten ziele, które musimy dostarczyć, a my musimy wypalić sobie, wypalimy trochę ziela i dostaniemy za to jakieś doświadczenia, bonusy.
Pożałujesz tego! W tej historii musi być ziarno prawdy.
Hmm. O, za to plus dziesięć doświadczenia.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Lepiej się do tego nie mieszać.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Za to aż plus dwa manę.
Od co?
Jeśli myślisz, że...
Okej.
Znowu szukasz guza?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Nie wyglądasz mi na zbyt zadowolonego.
Bo nie jestem.
To się już więcej nie powtórzy.
Muszę się pozbyć dużego ładunku ziela.
Sprzedajesz towary z obozu bractwa?
Czasach na nikim nie można polegać.
Tak, ale nie idzie mi najlepiej.
To się już więcej nie powtórzy.
To się już więcej nie powtórzy.
Mógłbym ci pomóc sprzedać to ziele, oczywiście za drobną prowizję.
Czekaj!
Zapomnij o tym. Nie jestem aż tak pijany.
Lepiej się w nic nie pakować.
Dałbyś nogę z całym towarem.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Proszę, łyknij sobie. Ja stawiam.
Dzięki, kolego.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Twoje zdrowie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Wiesz co?
Od co?
Masz nieźle przechlapane. Baal Kagan znajdzie sobie kogoś innego na twoje miejsce.
Co? Na potęgę śniącego.
Zawsze to samo.
Muszę się koniecznie pozbyć tego towaru.
Sam pomyśl. Dasz mi ziele i podzielimy się zyskami.
Stary, muszę koniecznie sprzedać ten towar. Chyba nie chcesz mnie wystrychnąć na dudka, co?
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Masz moje słowo.
Dobrze, oto ziele.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Powinieneś za nie dostać jakieś czterysta bryłek. No to będzie po dwieście bryłek na głowę. Zaczekam na ciebie tutaj. Wróć, jak tylko uda ci się sprzedać towar.
Może?
Wiesz, kto może tutaj kupić większą ilość ziela?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Gdybym wiedział, sam bym je dawno sprzedał, nie sądzisz? Poczułem się lepiej po pozbyciu się tego ziela, wiesz?
Może?
Okej, zapiszemy. Um, musimy posprzedawać komuś te ziele.
Pogadajmy lepiej o czymś.
O, jeszcze, jeszcze tutaj wykonamy zadanie jedno pewne
Może?
dotyczące Mordraga i starego obozu.
Kiedyś takie sprawy załatwiał.
Chodź.
To nie było zbyt mądre.
Jeśli szukasz kłopotu, to trafiłeś na właściwego człowieka.
To się już więcej nie powtórzy.
Tak, będziemy się z nim bić.
Odłóż to, albo dostaniesz.
Pewnie masz rację.
Dobra. Chodź tu na górę. Tu się zmierzymy.
Inni nie powinni wiedzieć.
No chodź, chodź.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Chodź.
Pogadajmy. Zawsze to samo. Może.
Dobra. Wykończymy go. Okej. Um, teraz będzie taka gadka właśnie, którą chciałem wam pokazać. Dobra, wstawaj.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Wstawaj, mordek, wstawaj.
Mam już dość tej paplaniny. W dzisiejszych czasach
Byłoby dla ciebie lepiej, gdybyś tego nie zrobił.
Wynoś się stąd.
To się chyba nigdy nie skończy.
No. Właśnie te, tą kwestię
To była piękna walka.
chciałem, żebyście usłyszeli.
Kości mnie jeszcze bolą. Ale teraz jest już po wszystkim.
To się chyba nigdy nie skończy.
Lares ma dla ciebie wiadomość.
Czego chce?
Interesują go ostatnie wydarzenia w obozie sekty. Mam ci przekazać, że to twoje zadanie.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Mam wrażenie, że ten problem sam się wkrótce rozwiąże.
Mm.
To się już więcej nie powtórzy.
A my tymczasem idziemy do wilka i do tam jakiegoś gościa, żeby mu sprzedać ziele. Chyba że chyba że po prostu wygramy, to byśmy mu po prostu skubli
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
ten kwit. Ale no dobra. W takim wypadku zapiszemy i spróbujemy po prostu.
Ludzie zawsze
Albo jeszcze przed tym pogadamy z nim. No. Wstawaj z tej ławki.
Cześć, jak leci?
Chcesz coś kupić?
No. No i spróbujemy.
Schowaj bro!
Chyba wygramy. Okradamy go. Tak, wiem, nie powinienem tego używać, ale to przyspieszy nam rozgrywkę znacznie. A i tak byśmy zdobyli te przedmioty. A, dobra. Idziemy teraz do wilka. W takim wypadku również zapiszemy. Albo dobra, pogadamy z nim.
Gdzie mogę kupić jakiś łuk?
Trafiłeś pod właściwy adres. Mam tu dobry towar za bardzo przystępne ceny.
Kim jesteś?
Jestem płatnerzem. Mówią na mnie wilk.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Chciałbym nauczyć się strzelać z łuku.
Cóż, mógłbym cię nauczyć, ale to będzie kosztować. Ja też muszę jeść, no nie?
Ile?
Pięćdziesiąt bryłek. Bez targowania.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Potrzebuję lepszej zbroi.
Nie mogę ci nic sprzedać. Lares zabiłby mnie, gdyby dowiedział się, że sprzedaję zbroję obcym.
Jak mogę zdobyć futra albo skórę?
Przy drodze do nowego obozu kręci się Aidan. On może cię nauczyć, jak ściągać skórę ze zwierząt. Radford i Drax polują zwykle na północ od starego obozu, na drodze do miejsca wymiany.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Okej, a my z nim pohandlujemy.
Skupuję skóry i futra od myśliwych. Gdybyś miał kiedyś taki towar na zbyciu, zgłoś się do mnie.
Weźmiemy sobie bryłki rudy, książkę, no i dwie kiści winogron. Dobra. W zamian mu damy trochę ziela. A. No tyle akurat stykło. Na tym kończymy naszego let's playa. Pozdro.